Po przedstawieniu prowizorium budżetowego przez panią burmistrz wszyscy wiedzieli, jak to ma wyglądać. Były spotkania, było tak, jak trzeba. Każdy się zapoznał z radnych i wiedział, co będzie, kto będzie miał co zrobione. Nic nie było ukrywane. Ale to nic. Zawsze mówiłem, że na te spotkania nie będę chodził, bo wiem, że grupa radnych na czele z przewodniczącym Rady Miejskiej w Sokółce przewróci ten budżet do góry nogami, zmieni wszystko. I znowu mieszkańcy zostaną z niczym, którzy składali wnioski do 31 września, radni składali wnioski do 31 września, pani burmistrz siedziała, sprawdzała wszystko, przygotowywała wszystko tak jak trzeba. Nie, nie trzeba tego robić. Drodzy mieszkańcy, drodzy radni, to trzeba się wiedzieć, gdzie ustawić. Czy jesteśmy za prawem i sprawiedliwością, czy jesteśmy w takim miejscu, za którym nie ma radnego, który jest w czołówce, którzy się dogadują. A jak kiedyś wam mówiłem, dostaniemy kopa. Dostaniemy kopa od społeczności za to, że nie robimy dla tych ludzi, tylko kłócimy się, toczymy wojny między sobą, które są niepotrzebne dla mieszkańców. Takie gadanie, takie nie wiadomo co, nie powinno się mieć miejsca. Jeżeli radny mówi, że oddać budżet dla starosty, zgadzam się z tym. To niech radny zmieni się i pójdzie na radnego powiatowego do starosty i będzie oddawać budżet. Na razie jesteśmy radą gminną i za gminę odpowiadamy przed mieszkańcami gminy. Wiem, że mieszkają tam ludzie, gdzie jest droga powiatowa z naszej gminy. Zgadzam się, ale mam takie pytanie do pana przewodniczącego i do pana starosty. Czy starostwo choć raz dołożyło jakieś pieniądze dla gminy? Choć raz. Dziękuję. I chciałem zakończyć tę dyskusję i to wszystko.
Dziękuję. Proszę, panie starosto.